Szybciej, nie? No, założyłem śrubę mocniejszą. Skok 11, 1,4 miałem, a teraz mam 7 skok. No i wychodzi, jak gdyby trochę szybciej płynęła. Na pewno ciszej silnik chodzi jakoś. No nic, zobaczymy. Na razie płyniemy w stronę Czechowa. Popłyniemy z godzinkę, zobaczymy, jak z paliwem. Zbliżamy się do 55 kilometra. Nie. Zbliżamy się do 59. Kilometr. Wtedy w pierwszym rejsie kilometr płynęliśmy 20 minut. Teraz płynęliśmy 7 minut. Czyli różnica jest diametralna. Prawie dwa razy szybciej. Także nawet mniej wyje niż jak jechałem z Peterem Fondą i mieliśmy silnik czterosuwowy. A prędkość mamy 6,5. 6. Minus prąd rzeki oczywiście. 5 września dziś. Tutaj jest właśnie to niebezpieczne zakole. Trzeba iść prawym brzegiem, a później do lewego uciekać. Ale są boje nawigacyjne, także jest trochę łatwiej. No dobra, zobaczymy dalej, co się będzie działo. Pół godziny dopłynęliśmy do Czechowa. Wtedy płynęliśmy godzinę. Fakt, że obroty są trochę większe niż wtedy, ale dużo ciszej silnik pracuje. I spalanie też jest, widać już, że raczej jest mniejsze.
No za bardzo na środek wypłynąłem. No tam widzisz, zakręt jest, to trzeba bardziej się trzymać chyba tej strony czechowskiej. Minęliśmy Czechów. Do Czechowa, jak mówię, płynęliśmy 4 km w pół godziny zrobiliśmy. Według znaków nawigacyjnych oczywiście. Tam na widnokręgu, horyzoncie widać pozostałości wiatraka holenderskiego. A my płyniemy do Santoka, żeby sprawdzić zużycie paliwa, porównać ze zużyciem z poprzedniej wycieczki. A przed nami zabudowania Górek Santockich. Wieś położona wśród jarów krawędzi Pradoliny Gorzowskiej. Łódź przed nami niestety zwolniła, tak pięknie szła. Może się szykują do abordażu.
Kurde, zapomniałbym zasłonić swoją durnowatą czapę, co mi Irek przywiózł z Lipna. Tam, gdzie się urodziła Apolonia Chałupiec. Kto wie, jak się nazywała Apolonia Chałupiec, jaki był jej pseudonim sceniczny, proszę o info w komentarzu. A za to nagroda: mapa Odry Dolnej. A, to prawdopodobnie kursanci, którzy uczą się, jak pływać, dlatego tak ładnie zwolnili. Udajemy, że ich nie znamy, bo ostatnio nas olali kompletnie. Tu pan kierownik w odpowiedniej kamizelce. 65. kilometr. Spotkaliśmy bardzo zasadniczych nauczycieli fachu motorowodnego. A tu pan łysy z brodą łowi se rybki, namiocik, który chroni jego dziecko przed wiatrem. Otarł rączki, poprawił koszulkę na bębenie i się bawi dalej. Baw się dobrze, człowieku, ahoj! Pomachał nam. Nawet się uśmiechnął, znaczy swój chłop. Mijamy bunkier i za tym zakrętem już będzie widać Santok. Tu jest przejazd pod drogą i pod linią kolejową. Krzyż Kostrzyn i można wjechać do Górek Santockich. A my idziemy teraz do lewego brzegu. O, proszę bardzo. Tak się bawią zawodnicy. Poszli. A my wpłyniemy zaraz w jego kilwater. Kilwater, czy jak to tam się gada? <laughs> Teraz to i tak szybko płyniemy, jakby nas mijali w tamtym razem, to by dopiero było. I właśnie się zza zakrętu wyłonił most w Santoku, wieża nadawcza i pierwsze budynki po lewej. Santok, który miał być mini twierdzą, został opuszczony bez walki, ponieważ Sowieci w sumie ominęli Santok, wymijając go z lewej i prawej strony. Słabe jednostki Volkssturmu, które obsadzały linię, wycofały się bez kontaktu z Neplem w stronę Gorzowa. O, jest i orzeł. Nie, to kania. To nie orła cień. Widzisz kanię? Zaraz ją będziemy obserwować przez lornetkę. Znowu latają samoloty. Był czas, że było niebo puste. A przed nami coraz bliżej Santok. Tu Kasia swoją stodołę remontuje, tak? Tak, to jego stodoła. Tu mamy wieżę w Santoku wybudowaną w 36 roku dla podkreślenia niemieckości tych ziem. Przed nami prom w Santoku i widok na wzgórze Grodziska po prawej.
A my już powiedzmy praktycznie w centrum Santoka. Flagi jeszcze łopoczą po zeszłotygodniowych dożynkach. Teraz co, wchodzimy w Noteć? W Santoku ruch na wodzie. Marina jest, to i się coś dzieje teraz.
Oni nas widzą chyba, co?
A kto to wie?
A, bo ten jeden ten, a ten ci, co wziął następny. A my dalej płyniemy.
To ci sami.
No właśnie mówił, że wziął następny, a my dalej płyniemy.
No.
Nas zrobił? Do prądu.
Nie, no bo trzeba, jak się zbliżasz do... Ale fajnie. Zajebiście. Ale krótko. Ale co, płyniemy trochę do przodu, czy tam przy marinie zawracamy?
Nie mam pojęcia. Ty jesteś kapitanem. Masz kapitańską czapkę?
Ja pierdolę, jeszcze widać ją.
Masz kapitańską czapkę?
Masakra, co ta żona ze mnie zrobiła. Muszę przykrywać kapturem, ale i tak widać. Zadowolony jesteś z siebie?
Nie.
<laughs> A tutaj Warta. A na wprost Noteć.
Gdzie Warta?
Prawo Warta. A na wprost Noteć, tak.
A tam Noteć.
I dopłynęliśmy do Santoka. Zajęło nam to gdzieś półtorej godzinki niecałe. I to jest jeszcze ten czas, który jest taki, nie? Do przyjęcia. Tutaj się kierujemy na który rąb? Na moście są rąby, na który się kierujemy.
Na żółty.
A gdzieś ty się jednak znasz.
Tak.
I spróbujemy dojrzeć gniazda jaskółek, które tydzień temu to tutaj szalały.
A w marinie pusto.
Pusto nie, możliwe. Jak, o, widać. Ile tych gniazd jest. Ja cię kręcę. Widzisz?
No.
Od groma. Nie wiem, czy widać na kamerce.
Nie ma jaskółek, wyleciały. A Są już.
A wleciały już do domu? Nie, jeszcze są. Jasia wygonili i jakiś inny przypłynął. No tu zlot starych samochodów, znaczy zabytkowych. I wracamy do Gorzowa. Potwierdziło się, że dużo mniej spalił przy wyższych obrotach. I dużo szybciej płynęliśmy, nie? Restauracja Kasztelan w Santoku. Urząd Gminy Santok. A przed nami bezkres Warty. I Santocka wieża. Własność pana Gąsiorka, który jest człowiekiem już posuniętym w latach, ale bardzo otwartym. Można go poprosić, a on na pewno pozwoli zwiedzić tą wieżę. Sygnał dla promu, że się zbliżamy. Szkoda, że tutaj nie zrobili jakiejś przystani, żeby można było stanąć i sobie pójść pozwiedzać, nie? On chyba robi jakieś przejazdy z okazji tej imprezy.
No tak. Koniec. Dwa razy pójdzie.
I znowu ktoś płynie. Jest ruch na Warcie. Sylwia mówi, że to łódka z wypożyczalni i chyba ma rację. Jeszcze musieli wziąć na 2 godziny. A. Ostro ciągną. Passat dalej stoi na bunkrze. A my już się zbliżamy do następnego kilometra. Ciekawe, ile czasu to nam zajęło. Wędkarz. Gumowca. Przed nami jest 65 kilometr.
Musisz bardziej na środek?
Nie, dobrze, dobrze płyniemy. 3 minuty. 3 minuty nam zajęło. I już jesteśmy w Czechowie. Kościół widać. A w oddali powoli widać Gorzów.
No, tu można łódź zeslipować. 62 kilometr. I już widać Gorzów. 59 kilometr.
Tak.
Już kilometr został. I już mamy most w Gorzowie. Tutaj mewy sobie śmiesznie siedzą. To pole obgryzione przez Które ósme. No jednak ktoś tam wypożycza te łódki. Nie? I jesteśmy już w gorzowskim porcie. Płynęliśmy godzinę 20, 2 godziny 20 minut.